Edukacja waszych dzieci. Mam potrzebę nagrać tę rolkę w związku z tym, iż proponujemy wam nieruchomość nad oceanem, na obcym kontynencie, w obcym kraju. Wy często chcecie się tam przenieść na stałe, realizując swoje marzenie życia lub emeryturę biznesową. A jeżeli chcecie się tam przenieść, to zapewne ze swoimi dziećmi. No i teraz pytanie, czy te dzieci będą miały tam edukację? Jeśli tak, to jaką? Odpowiadam, będą mogły mieć tam dobrą edukację, co oczywiście będzie kosztować. Konkretnie, jeśli chodzi na przykład o Tamatave, roczne czesne w szkole dwujęzycznej, czyli język francuski, język angielski, kosztuje od 5 do 12 tysięcy dolarów. Co zyskuje wasze dziecko w takiej szkole? No przede wszystkim będzie poznawało kulturę, będzie poznawało świat, a oprócz tego będzie biegle władało dwoma językami. Jeśli chodzi o studia, to już w stolicy.